Dzień dobry ponownie. Nagrywam filmik jako pracownik, były pracownik SP18. Czemu mówię były? O Jezu, dzisiaj mi tak ciężko mówić. Słuchajcie, ja mówię, mamy swoje lata. Troszeczkę przeszłem, ale zarazem <clears throat> głos mi się łamie, przepraszam. Za to, co zrobiłem dla zakładu pracy, jak oddałem się, jak zdrówko poświęciłem, jaki byłem pracownik. Pokażę wam filmy wszystkie. Coś tam porobię, jak oddałem życie zakładowi pracy. Oczywiście, tak mówię, odniosłem wypadek, złamałem kolano i tak dalej, ale to zaraz do tego przejdę. Na wstępie chciałbym <clears throat> podziękować wszystkim rodzicom z Boguszowic, z osiedla, bo byłem pracownikiem, można powiedzieć, do wczoraj, bo dzisiaj miałem badania i zaraz wam opowiem o tych badaniach, jaki pani dyrektor taki nieprzyjemną niespodziankę mi zrobiła, bo mógłbym powiedzieć przekręt, bo to tak można nazwać, ale wam powiem o tej niespodziance, jaką jest dobrą osobą, dobrą kobietą. Tak samo z tym panem w sekretariacie, takim nowym, co siedzi od paru lat. Jak wiecie, byłem w SP18 pracownikiem. No do wczoraj. Dzisiaj nawet nie pamiętam, który jest. Dzisiaj jest, <clears throat> zaraz wam powiem. Jezu, wiecie co, 17.11.2025 rok. Wiecie, że ja już się zapominam. Także dziękuję wszystkim rodzicom za to, że byli dobrzy dla mnie. Dziękuję, że mogłem spędzić z waszymi wspaniałymi dzieciakami chwilę w tej szkole, bo dużo się nauczyłem od nich. Przepraszam, bo <clears throat> Ach, dużo się nauczyłem od nich. Naprawdę są tak bystrymi, to są tak bystre osóbki, tak mądre, że dużo dorosłych osób nie jest tak bystrych, tak spostrzegawczych jak dzieciaki. Naprawdę, dzięki. Dziękuję wszystkim rodzicom za wyrozumiałość, że tam te wpisywanie się do książki i tak dalej, że byli mili, nie byli po prostu gdzieś tam, nie naskakiwali na mnie ani nic, bo to też nie ja ustalałem. Także dziękuję za każdą chwilę, za te teraz 2025, od 2019 roku. Dziękuję za ten czas poświęcony, naprawdę. Poznałem wiele osób z takiej strony, jakiej bym nie poznał jako zwykły przechodzień tego osiedla, Boguszowic. Także dużo osób poznałem z takiej fajnej właśnie strony, naprawdę. Za to wam bardzo dziękuję. Powiem wam, no niestety już nie jestem pracownikiem. Pani dyrektor czegoś na mnie szukała, żeby mnie wywalić. Czemu? Może przez to, że byłem mądry, inteligentny w miarę bystry. Za dużo widziałem o tej szkole. Bardzo dużo. Popowiadam wam z czasem, jak mi się tam pracowało, jak po prostu, jaki jest to zakład pracy. Także będę wam o tym zakładzie opowiadał. Czy przyjąć się tam jako pracownik, tak ja byłem robotnik gospodarczy, czy konserwator i coś, czy przyjąć się tam jako odchodzący. Dzisiaj mogę powiedzieć, że nie, ale również bym powiedział, jako jeszcze wtedy pracownik, też mówiłem, że nie. Po prostu niefajna atmosfera i całokształt. Naprawdę, narzucanie, taki, dzisiaj bym mógł to nazwać tak szczerze mobbingiem. Nie masz nic do powiedzenia, masz wszystko narzucone, masz, ja wam będę opowiadał o tym, masz po prostu robić jak ci grają, tak masz tańczyć, choćbyś nie umiał, jak ci powiedzą, słuchaj, puścimy ci walca, masz tańczyć rap, to masz tańczyć rap. Ja nigdy tak nie byłem taki. Wolałem nie tańczyć niż co innego głupka z siebie robić. No dlatego może zostałem wyrzucony, nie za moją pracę. Ojej, bo jak wiecie, jestem bardzo pracowity. 47 lat mi idzie. Pierwszy raz w życiu ktoś mnie wyrzucił. Wyrzucili mnie, powiem wam. Nie zwolnili nawet. Dzisiaj nawet pani dyrektor to powiedziałem, że zostałem wykopany jak pies.
No, z podwórka. Gdy służyłem na podwórku, było ok, a gdy zwichniesz nogę, furtkę się otwiera i się wywala pieska, jak to powiedzieć brzydko, kopie się go z nogi, wypadł stąd, bo nie będę za ciebie płacił weterynarza, weterynarz drogo kosztuje. Dzisiaj takie słowa też ująłem. Raczej pani dyrektor jest zimną osobą, także i tak to tam, wiecie, nie wzięła do siebie. Ale jak to się mówi, kiedyś takie powiedz, nie mogę. Słuchajcie, dla mnie najgorsze to jest to, że powiem wam, o co chodzi. Dzisiaj z tym swoim panem Jankiem z biura, tam taki cwaniaczek pan, taki młodziutki, nie szanujący nikogo, a powiem to, co tam. Współczuję, nie wiem, jego rodzicom czy jemu samemu, bo jak jego rodzicom, to że mają takiego syna, a jemu samemu, jeżeli współczuję, że przypuśćmy, jeżeli go rodzice tak wychowywali, jako że chamsko ma podchodzić do ludzi, no to współczuję jemu, jego rodziców. Także nie wiem, komu współczuć. No. Słuchajcie, najgorsze dla mnie to jest to, że bez serca zostawili mnie bez pieniędzy, nie? No, wiecie, że każdy ma czynsz do płacenia, wszystko to, tamto. Że za porozumieniem stron mam podpisać wypowiedzenie 3-miesięczne. Ja mówię, że nie mogę. No jak to? No przecież ja wam powiem, o co chodzi, że nie mogę. No to wiecie, co zrobiła? Bo naprawdę jestem bardzo dobry pracownik. Bardzo. Przyjdźcie, każdy z rodziców widział, jak ciężko pracuję. Deszcz, nie deszcz, ja grabiłem. Padało, delikatnie się piło. Ja kosą spalinową kosiłem. Oddawałem całe serducho tej szkole. Całe, ile mogłem. I wiecie, co zrobiła? Powiedziała, za tydzień mam się zgłosić do sekretariatu po wypowiedzenie. 3-miesięczne wypowiedzenie bez wypłaty. Rozumiecie to? 3-miesięczne wypowiedzenie bez wypłaty. Koszmar.
A powiem wam czemu. Słuchajcie, tak mówię, w 2021 no miałem wypadek w szkole. Drabina się pode mną złamała. Ja nie spadłem z drabiny, widzicie, złamałem rzepkę. Nie spadłem z drabiny, złamała się. Miałem operację, druty wsadzone. Potem wyciągnięte to miałem, ale mi się ona rozeszła, ta rzepka. No niestety gdzieś się tam nie zespoiła, rozeszła. Potem drugi raz miałem druty wsadzone, już widzicie, są troszkę inne. Czy odwrotnie to było, któreś z nich pierwsze. Widzicie. No i wiecie, że żadnej pomocy nie dostałem od zakładu pracy. Wiecie, dla mężczyzny, który przeżył taki wypadek, leżąc w łóżku, noga rozbita, to zespół po wypadkach, kolano. Jest to koszmar dla człowieka, który jest, jak to się mówi, moja żona też pracuje, ale mówi się, że mężczyzna żywicielem rodziny. Jest to koszmar. Ja nie wiedziałem, czy jak w ogóle będę chodził i to. Dziękuję w ogóle lekarzom. Miałem wspaniałych lekarzy i w Orzepowicach, w szpitalu w Rybniku, za co ogromnie, ogromnie im dziękuję. Zawsze będę dziękował na każdym filmie, słuchajcie, prawie. Okazali mi tyle serca, nie tylko lekarze, cały personel. Bardzo mocno wam dziękuję za to. Praca mi nie pomogła, praca mnie chciała skopać. Pisma jakieś, wiecie, pisali powypadkowe i tak dalej. Ale no i tam miałem na wysokości do 3 metrów. Tylko raczej nie wchodziłem, słuchajcie, ja pracowałem na dworze jako <clears throat> pracownik gospodarczy. Tam wszyscy rodzice wiedzą, zresztą mnie widzieli cały czas na dworze. Pracowałem wokół budynku i tak dalej, sprzątanie, jakieś prace porządkowe, koszenie, przycinanie żywopłotów, grabienie liści na jesień, odśnieżanie na zimę i tak dalej. Ja cały czas byłem na dworze. Naprawdę roboty miałem tyle, bo to duża szkoła. No i wiecie, no starałem się o niepełnosprawność. No i dostałem, że zdolny w warunkach pracy chronionej i tak dalej, że mogę 7 godzin robić. Nie mógłbym normalnie w szkole pracować, ale 7 godzin. <clears throat> No i co mam powiedzieć, ale no niestety, wiecie, z tym kolanem to już na wysokość nie wejdę, na drabiny i tak dalej. Ale już wam powiem szybciutko. Już wam powiem, moje tygryski. O, ale dostałem skierowanie do pracy, że wiecie, na badania, nie? Praca w pozycji wymuszonej, no to normalnie pracuję w pozycji wymuszonej, może to być schylanie się i tak dalej, dźwiganie też normalnie, kucanie, bo już nie klęknę nigdy, ale kucanie też normalne, chodzenie to i wchodzenie po schodach, to już wiecie, że się do tego doczepili.
My się boimy, że pan będzie wchodził po schodach i coś się stanie. Ale po rehabilitacji od 2021 też wchodziłem po schodach i nic się nie stało, prawda? Po schodach. Ale wiecie, co zabolało? Praca na wysokości, mam tu takie ostatnie. Praca na wysokości. I poprosiłem panią od doktor, no niestety nie dam rady już pracować na drabinach. Nie daj Boże, bym zleciał albo coś. Nie mam tego zgięcia w lewej nodze. Tylko w prawej mam końcowe, ale w lewej już nie. I po prostu wszystko normalnie robię, ale nie skakałbym. Z niczego, także już nie, słuchajcie, nie, że nie te lata, no po prostu nie zdrówko, no nie ten. Ze względu na tą nogę. To wiecie, z powodu tego zwolniła mnie dzisiaj. Aż przykre. I ja się pytam pani dyrektor, przecież to, co tu pisze, praca w pozycji wymuszonej, dźwiganie, kucanie, chodzenie, wchodzenie po schodach, no wszystko mogę robić, ale piszę ostatnie praca na wysokościach. No to to był argument, żeby mnie zwolnić. Ale oni nie mieli argumentu w ogóle. Wiecie, czego się trzymali ciągle? W ogóle to nie jest argument. Tylko pani dyrektor z tym nowym panem, no i z panią wicedyrektor też, chcieli się mnie pozbyć od dawna. Po wypadku po prostu im nie pasowałem, że w tej szkole był wypadek i tak dalej. Nawet osobiście mi to kiedyś powiedział pracownik, bo to szkoła zintegrowana, pracownik tutaj, który pracuje, pan Piotr w 17 w G budynku, powiedział mi właśnie, że przez ten wypadek po prostu mszczą się na mnie i to. Ale ja wam powiem, bardzo dużo zrobiłem dla tej szkoły. Już sekundkę, ja wam pokażę zdjęcia, tak jak się da. I wiecie, że to jest dla mnie przykre. Bardzo jest przykre, że zostałem bez pieniążków. Tak mnie wyrzuciła i się spytałem pani dyrektor. Ja mówię, to może zrobimy. Pani to skreśli i normalnie idę na badania, bo pani z badań, pani doktor powiedziała, tylko pracę na wysokości skreślić albo inne stanowisko dać, nie? Może być sprzątacz. Nie chciała. Wiecie czemu? Bo tu nie zależy od tego, że nie ma jakiegoś stanowiska. Tu po prostu zależy od dobroci serca. Nic więcej. Od dobroci serca. Nawet nie trzeba zmieniać stanowiska. Bez pracy na wysokości napisać. I słuchajcie, po tylu latach zostałem zwolniony. Wiecie, jak mi jest przykro? Kurczę. Och, bardzo.
Bardzo przykre. Nie mam tu, gdzieś poszukam wam. Następne filmiki wam nagram, słuchajcie. Ach, nie będę szukał, bo mam tu tych, słuchajcie, tych papierów mam to, nie będę wam szukał. Pokażę wam, jak remontowałem hole, jak wszystko, co nie powinienem tego robić. Sami mi nawet napisali w zeznaniu powypadkowym, że nie powinienem, a byłem, jakby to powiedzieć, nakazane nam to było. Nie, że byłem zmuszony, bo zmusić nikogo do niczego nie można, ale nakazane. Także zobaczcie, jak się można oddać dla pracy. Zdrówko poświęcić i być wyrzuconym. Po prostu mnie wyrzuciła, nie? I powiedziałem na sam koniec pani dyrektor, wie pani, jak się poczułem po wypadku 20, to był 21.01.2021 roku. Jak pani pies. Ogólnie mówiłem jak pani, tylko powiedziałem jak pies, ale chodzi o jej psa. Tak jakbym był jej pieskiem, o to chodzi, może taka przenośnia. Jakbym był jej pieskiem i po prostu pilnował podwórka, skręciłem tą nogę, jeszcze raz powtórzę, na podwórku, otworzyła furtkę, wykopała mnie, a po czasie widziała, że już chodzę normalnie, otworzyła mi i chodź. Ciężko to dla mnie, powiem wam, ciężka sytuacja. Przysięgam wam na Pana Boga, Pana Jezusa. O Jezu. Pierwszy raz zostałem wyrzucony za... Zawsze ciężko pracowałem. I jak powiedzieć, można powiedzieć, ja się zwalniałem, bo były powody. Jakieś tam chodziło albo mała wypłata za daną pracę, albo miałem córeczkę chorą. Też musiałem się zwolnić. Zrobiłem... Miałem córeczkę chorą i musiałem się zwolnić ze względu na pieniądze i tak dalej, bo niestety potrzebowałem pieniędzy na jej leczenie. Dzisiaj ma rozrusznik, jest zdrowa. Zdrowa, no żyje. To się cieszę bardzo. Dziękuję właśnie lekarzom z Zabrza, że ją uratowali. Ale to też nakręcę takie filmiki. Powiem wam, opowiem wam o takim swoim życiu w zakładzie pracy. Ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem, żeby bez serca pozbawić mnie wszystkiego i...
Jak się spytałem, jak jej powiedziałem dyrektorce SP18 w Boguszowicach na osiedlu. Pani nie ma serca. Wyrzucać dobrego pracownika i tak dalej. To mi powiedziała, tamto to było, to był czas przeszły. Teraz jest teraźniejszy, nie ma pan zdolności, ale tylko ze względu na to, że te wysokościowe. Jakby mi skreśliła to, to ja mam normalną zdolność, słuchajcie. Praca w pozycji wymuszonej, to że jakieś tam schylenie i tak dalej, bo to te mleka dźwigaliśmy, owoce dźwigaliśmy, wszystko. Dźwiganie, o, jak powiedziałem, co tam jeszcze? Chodzenie. No przez chodzenie, przecież normalnie chodzę. Jeśli chodzi o chodzenie, to chodzę. Klękać nie mogę i tak dalej. No nie, kucnąć kucnę, ale już nie klęknę. I słuchajcie, chodzenie mogę. Wchodzenie po schodach, no parodia, no kurczę, przecież do domu wchodzę po schodach lata. Tylko praca na wysokości. Jakbym spadł, to bym, nie daj Boże, złamał, pękłoby mi te kolano. Także tutaj różnie bywa, ale chuchać na zimno, no to mnie tylko dlatego zwolniła. Bo dzisiaj jest 17.11.2025 i jutro bym pojechał z nowym, nic więcej nie trzeba, tylko to zlikwidować. Dadzą mi dzisiaj, jutro jadę z nowym. I dostaję zdolność od pani doktor. A tu w Rybniku, a tu niestety pani dyrektor nie chciała. Czemu? Przez ten wypadek. Ale słuchajcie, ja wam pokażę filmiki. Oddałem serce tej pracy. Pani z BHP mnie wtedy oszukała. Kierowniczka mnie wtedy oszukała. Opowiem wam to wszystko. Przeczytam wam zeznania. Tak, z ciekawości, żebyście wiedzieli tylko, jak dobry... Kurwa, no nie mogę. Jak dobry pracownik wychodzi w życiu. Nawet bardzo dobry. Nie pije. Może jedno piwo na pół roku. Wódki w ogóle nie ruszam. Przychodzę trzeźwy do pracy. Nie palę. Słuchajcie, nie uciekam za róg. Ja wam poopowiadam o tej szkole, jak tam się pali. Nie uciekam za róg i tak dalej. Co chwilę z papieroskiem. Przychodzę, uczciwie pracuję. I kiedyś mi zadała pytanie, jeszcze niedawno. Pan mówi, że pan 5 godzin pracuje. Ona była zdziwiona, że ja cały czas bez przerwy 5 godzin potrafię robić. Nauczyła mnie tego piekarnia, słuchajcie. W piekarni trzeba było pracować.
I to mnie nauczyło w życiu ciężkiej pracy. Opowiem wam o moim życiu. Tylko chciałbym, dobra, na sam koniec już nie będę przedłużał, opowiem wam w ogóle o swoim życiu, jak to było, jak was to interesuje i jak z tą szkołą było. Czy warto tam się przyjąć? Nie, słuchajcie. Jest takie słowo, uciekajcie, gdzie pieprz rośnie. Ale mi przykro, zostawiła mnie bez 3-miesięczne wypowiedzenie i bez pieniędzy. Nie? Za porozumieniem stron, że mam się zwolnić. Rozumiecie to? Pierwsze zrobiłem się tam, jakby to powiedzieć, w pewnym stopniu jakiś niepełnosprawny, a teraz ona powiedziała mi na sam koniec, ja potrzebuję osoby sprawnej, pan jest tu już niepotrzebny. Rozumiecie to? Ona nie potrzebuje osoby takiej już jak ja. Ale zobaczcie, jak ja ciężko... Dzisiaj rodzice z Boguszowic powiedzą, jak ten Damian ciężko pracował, do wczoraj nawet. Zasuwałem jak, słuchajcie, jak wół. I dzisiaj tego chłopa, który jej tak ciężko pracował, ona już go nie chce, wypadł. Jakie to jest przykre. Wiecie co, daj mi jej różaniec, to mi powiedziała, daj mi różaniec na sam koniec dyrektorce. To mi powiedziała, proszę sobie go wziąć, tak wrednie, tak cwaniacko. A ja mówię, to dla pani. Różańca się nie odmawia, proszę go wziąć. Ja zawsze, ja noszę różaniec po wypadku, noszę różaniec. Ja mówię, proszę go wziąć. Niech się pani modli. Coś takiego, ja już tak nie pamiętam do końca tego końca rozmowy. Ona mówi, nie chcę go. Ona go nie chciała. Słuchajcie, ona nie chciała różańca. Wiecie czemu? Ja bym jej zaproponował nowy samochód, bo ma nowy, ale jeszcze lepszy, to by wzięła. Naprawdę. Tu. Ona nie chciała. Nie chciała ta pani przyjąć różańca. Gardziła nim. Naprawdę nim gardziła. Nie żartuję. W ich słowach było pogarda dla różańca. To zobaczcie, jaki to jest człowiek. Dziękuję jeszcze raz. Nie mogę mówić, bo... Kurczę. Dziękuję wszystkim rodzicom za... O. Nic, od jutra będę musiał chodzić za pracą. Trzeba czynsz opłacić, wszystko. Przepraszam. Do następnych filmów. Jeszcze raz dziękuję wszystkim rodzicom za dobroć. Naprawdę, dziękuję.